Hej, to seria o słowie. Pytaliście również o słowo murzyn. Dlaczego go nie używać? Ta dyskusja rozgorzewa raz na jakiś czas. Nawet najwięksi wieszcze języka polskiego przez długi czas mówili, że to słowo jest neutralne. Natomiast całkiem niedawno Rada Języka Polskiego stanowczo odradziła jego stosowanie. A to między innymi przez związki frazeologiczne, które funkcjonują w języku polskim, takie jak być 100 lat za murzynami, murzyn zrobił swoje, murzyn może odejść, harować jak murzyn, a więc opisują one osobę, która pracuje za darmo albo pracuje bardzo ciężko, w zasadzie jest potrzebna tylko do tej pracy albo jest kompletnie niewykształcona. Co więcej, etymologia słowa murzyn wskazuje na inne słowo. Murzyć bądź murzyć się, a więc ubrudzić się czymś ciemnym, czarnym, umorusać się, jak to mówi się potocznie, więc to słowo nawiązuje do brudu. Więc jak mówić? To całkiem proste. Osoba czarna. To była seria o słowie. Pamiętajcie, że decyzja o tym, jakiego słowa użyjecie, zawsze należy do Was. Do zobaczenia.